Hej, cześć, witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dzisiaj jest wtorek, 10 marca 2020 roku. Moi drodzy, no, będę jednak Was informował o koronawirusie, choć chciałbym jakieś te zaległe tematy w końcu zrobić, ale spokojnie damy radę. Otóż niestety mamy kolejne przypadki zarażenia koronawirusem. Było 17 osób, teraz już jest 20 osób. Kolejne osoby to są pacjenci, którzy przebywają w Warszawie i Cieszynie. W Warszawie przebywa jedna osoba, w Cieszynie, w mieście u mojego stryja, ale też i dziadka ze strony mego ojca, tak powiem, tam rodzina z rodziną mieszkają, to tam są dwie osoby zarażone. Zresztą mój dziadek, jak co, jest zagrożony, ma 88 lat, skończy 24 kwietnia, on jest w grupie ryzyka, a głównie tam miał z płucami coś nie takim ma, niestety ma problem taki z oddychaniem. Także w razie czego on jest najbardziej zagrożony. Dowiedziałem się, że już na wszystkie imprezy sportowe, nawet te mniejsze, czyli liczące małą liczbę osób lub takie niezbyt popularne, apeluje się o odwołanie wszystkich imprez do odwołania. Te odwołania tych imprez. Mecze piłkarskiej Ekstraklasy będziecie mogli tylko zobaczyć jak co w telewizji czy w internecie, albo słuchać w radiu, jeśli są jakieś transmisje, choć wątpię. Dawno radia jakoś nie słucham.
za bardzo. A tak dzisiaj dowiedzieliśmy się, że Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji poinformowało, że będą wzmożone kontrole na wszystkich granicach jeszcze dziś. Zobaczymy, czy rzeczywiście jeszcze dziś. Na wszystkich granicach, nie tylko Niemcy i Czechy, gdzie w Niemczech były 3 przejścia graniczne głównie, a jedno przejście graniczne z Czechami. Jeśli o to chodzi, tak wracają kontrole graniczne. Nie takie jak było przed zlikwidowaniem granicy w wyniku zawarcia układu z Schengen, kiedy to w 2007 roku zlikwidowano, a teraz <laughs> jak co, to granica jest na wypadek takie kontrole, bo wtedy jak były te słynne słupki, jak widzicie na autostradzie, to takie coś sprawdzanie było właśnie na granicy. To tam się spodziewajcie osoby, które czy wracacie, czy jedziecie, spodziewajcie się kontroli sanitarnej szczególnie, bo jak co, albo nie pojedziecie dalej za granicę w razie czego, albo może być też <laughs> różnie. Natomiast osoby, które wjeżdżają tu do Polski, a szczególnie wracają, to jeśli się okaże, że słabo się poczują, no to zostaną zatrzymani na granicy. Tam powinny być przynajmniej takie pomieszczenia medyczne, gdzie składające się głównie z namiotów, jak co, i pomoc medyczna powinna być. Tam możecie zobaczyć, jak to się mówi, <laughs> może śmieszy, może nie, ale się mówi, słynnych panów w kombinezonach możecie zobaczyć.
Także to tyle, jeśli o to chodzi. Natomiast jak na morzu kontrola, czy nad morzem, to Świnoujście też prowadziło kontrolę graniczną na granicy z Niemcami, bo wiadomo, że tylko się graniczy z Niemcami. Sprawdzają promy, które przypływają, szczególnie ze Szwecji. To tylko tak mogę powiedzieć. Możecie sobie resztę zobaczyć, jak to wygląda. Jest, jak czy wsiadają na prom, czy wysiadają. Jest dokładnie sprawdzana kontrola. Także to byłoby na tyle. Także tu jeszcze się będę powtarzał i będę to cały czas mówił. Okazuje się, że już w Polsce też się pomału zrobi nieciekawie, ponieważ już nawet w Szczecinie możecie, a w zachodniopomorskim miejscami gdzieś możecie zobaczyć już, że wykupuje się zapasy. No i proponuję poniekąd zrobić, ja mówię tyle, ile potrzeba. Trochę więcej niż zwykle kupujecie, bo nie wiadomo na ile to będzie potrzebne. Lepiej zróbcie sobie, jak macie na przykład, nie wiem, jak na ten miesiąc zrobicie, to zróbcie jeszcze jak co na następny najlepiej. I moi drodzy, kupujcie głównie żywność, którą możecie długo przechować. No, jeśli chodzi o mięsną żywność, to jest różnie, ale generalnie takie szczególne roślinne, ale też inne, no to po prostu najlepiej przechować. A mięso to, no to patrzcie, jak co to kupujcie, jakby się zachciało, też polecam, wiadomo, bo mięso dodaje siły, jeśli chodzi odnośnie sprawności fizycznej, szczególnie też na myślenie coś daje.
Także mówię, i artykuły higieniczne to sobie kupcie, zaopatrzcie się w to. Głównie no to ręcznik i papier toaletowy, chusteczki higieniczne. No i jak co, to te, jak to się nazywa? A, patyczki do uszu. To też bym polecił. Bo z maseczkami to może być problem, ale mówię, to chociaż zróbcie się, zabezpieczcie materiał. I oczywiście polecam zabezpieczyć się duchowo, bo kiedyś i tak przyjdzie tu po nas śmierć. I co dalej po śmierci? Czy będziecie chcieli śmierć wieczną, czyli iść do piekła, czy jednak chcecie iść do nieba? To warto nawrócić się osobiście do Jezusa Chrystusa i uwierzyć w Jego jedyne pośrednictwo i w to, że zbawienie jest tylko z niezasłużonej łaski, która jest prezentem od Boga. Jeśli wyznasz, że jesteś grzesznikiem, to spokojnie jesteś uratowany i nic ci nie grozi. Koronawirus ci już groźny nie będzie, także spokojnie. Natomiast co słychać odnośnie tych osób zakażonych, głównie tych w ciężkim stanie, czy się coś zmieniło, czy ktoś już ma poprawiony stan zdrowia. No niestety te osoby, które wczoraj podawałem, czyli dwie osoby, to małżeństwo ze Stargardu, kobieta Polka, mężczyzna Włoch, niestety w ciężkim stanie. Ten mężczyzna 73-latek niestety też dalej w ciężkim stanie, a W Poznaniu pani powyżej 50. No niestety w ciężkim stanie i w dodatku w śpiączce. No tamci też prawdopodobnie w śpiączce, bo jak w ciężkim stanie, to raczej no nie mają możliwości, żeby się obudzić, tylko po prostu jakoś żyją, oddychają. Być może też są podłączeni, no właśnie na pewno do aparatury, która jakoś podtrzymuje życie. A tak stan 26-letniego pacjenta we Wrocławiu to na szczęście to ten, co przyleciał z Wielkiej Brytanii, to się dobrze czuje. Jeszcze kilka dni pobędzie i miejmy nadzieję, że zostanie wypuszczony. To byłoby na tyle. Także polecam się zabezpieczyć materialnie i duchowo. I polecam, żebyście komentowali, lajkowali i dawali subskrypcje i śledzili moje vlogi, transmisje na żywo. Także dziękuję bardzo i do następnego. Trzymajcie się. Cześć.